Prezentuję Państwu właśnie chyba najbardziej niedoceniane polskie banknoty. Wzory marek wiedeńskich. Proszę Państwa, wizerunkowo te banknoty są opatrzone, pospolite, a już setka szczególnie chyba najbardziej dostępny nominał, który zachował się na paczki w dużych ilościach i egzemplarze w stanach perfekcyjnych, jeśli chodzi o wersje obiegowe, są dostępne od ręki. Ale proszę Państwa, wzory, oryginalne wzory z tym charakterystycznym R, które ta druga nóżka wychodzi jakby z tego górnego brzuszka. Ale mi tu się zarymowało. O, pokażę to. Czyli to R wychodzi, ta druga noga R wychodzi już z brzucha. Nie z łączenia się z kolejną nogą, tylko w tym miejscu. To jest taka cecha, która już w dużym stopniu pozwala nam odróżnić oryginalne wzory od tak zwanych wzorów Kamińskiego. Także oryginalne wzory marek wiedeńskich, proszę Państwa, to są banknoty naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo rzadkie. Niedoceniane notowania aukcyjne tych banknotów są według mojej oceny skrajnie niedoszacowane. A tu mamy, proszę Państwa, dwa egzemplarze. Oba pochodzą z bardzo, ale to bardzo starej kolekcji. I mamy tutaj jeszcze tego dwa rzadkie warianty. I A seria, pierwsza seria A, ale z taką małą różnicą. Wydawałoby się, że to jest to samo, ale tutaj nie mamy, tu mamy NR, tu NR nie ma. Inny krój cyfr i liter. Tu są małe, tu są duże. Wzory bezdyskusyjnie oryginalne. Tutaj akurat jeszcze numerator nam daje już 100% pewność 1, 2, 3, 4, 5, 6. I jeszcze dodatkowo, proszę Państwa, oba wzory w pięknych stanach 1 minus i 1 na 1 minus. Teraz akurat sobie włączyłem podgląd do tego filmu. I także naprawdę, jeśli ktoś zbiera wzory, to taka parka tych dwóch wariantów w tak pięknych stanach zachowania, to są pozycje naprawdę najwyższej rzadkości. Ceny startowe 700 i 600 zł. Także nie będę oczywiście komentował tych cen startowych już, ale powiem Państwu tak, że rzadkość tych banknotów jest wielokrotnie większa, niż sugerowałyby to ceny startowe. Cenniki zupełnie tutaj, czy katalogi zupełnie jakby tutaj Nic nie wnoszą, tak powiem. Także proszę sobie włączyć archiwa, poprzeglądać, popatrzeć i zobaczyć, jak rzadkie to są banknoty, a jeżeli pokazują się na aukcjach, to w większości w słabych stanach zachowania, trzecich. Oto mamy piękne sztuki w stanach 1 minus, dwa rzadkie warianty, oba banknoty naturalne. Także polecam uwadze, bo to są bardzo rzadkie, ale niestety, a może dla niektórych to będzie stety, niepozorne banknoty.